Dzień dobry, witajcie na Nagrody Filmowe T V. Jest ze mną dzisiaj Robert.
Tak, dobry wieczór, tutaj Robert Solski z portalu falakina kropka p l, portalu kina niezależnego. <laughs> Zapraszam, zapraszam, sprawdźcie falakina kropka p l w wolnej chwili.
Tak, i dziś ta, tak, polecam ten portal, bardzo, bardzo mają fajną biblioteczkę, możecie sobie przejrzeć, gdzie można oglądać jakie filmy niezależne.
<laughs> Tak.
I dzisiaj zajmiemy się filmem Ammonite w reżyserii Francisa Lee, którego możecie już znać z filmu Piękny Kraj, ale ani ja, ani Robert nie oglądaliśmy tego filmu, więc nie.
Tak, niestety, nie mamy porównania, ale ja bardzo chcę go obejrzeć, tylko no jeszcze...
Ja też właśnie.
No, musimy Alan się kiedyś umówić, obejrzeć go razem.
Tak, to jest tak, to się zgadza. Dobrze, to y, chcę powiedzieć wam, Ammonite to jest ogólnie film, na który tak na, jak się, jak się pokazały jakieś pierwsze zapowiedzi tego filmu, to był ogromny hype na niego.
<laughs>
No bo w końcu to jest romans Kate Winslet i Saoirse Ronan w rolach głównych. No i reżyser, którego ludzie już znają z całkiem udanego filmu. I chcę cię zapytać, Robert, czy miałeś hype na ten film, bo ja na przykład nie miałem w ogóle i wiedziałem od początku, że on się wywali dosyć w sezonie.
E, wiesz co, ja szczerze, jak, jak były pierwsze jakieś tam materiały, to mi tam mignęło coś, że Kate Winslet i że Saoirse i że widziałem jakieś takie pierwsze w ogóle chyba przymiarki, że wiele osób mówiło, że możliwe, że w końcu Ronan ma szansę na Oscara, ale w sensie to wtedy już było takie trochę z małym przekonaniem, a teraz to już w ogóle wydaje mi się mało prawdopodobne i hype'u jakiegoś mocnego może nie miałem, ale byłem całkiem ciekawy, więc fajnie było w końcu mi to obejrzeć i, i teraz o tym podyskutować, bo jednak w sumie wydaje mi się, że mimo wszystko jest po czym.
No to, no to prawda, to prawda. No też trzeba powiedzieć, film się na początku wywalił w ocenach krytyków, bo ludzie oczekiwali nie wiadomo jakiego arcydzieła, a to miało tam ledwie takiego pomidorka tego czerwonego, a nie zgniłego, więc ludzie byli trochę załamani. Ja się cieszyłem, bo ten film wyglądał strasznie nudno na tych materiałach promocyjnych. No i muszę wam powiedzieć, że wyszedł całkiem udany ten film. Czy ze mną się zgadzasz, czy tak dla ciebie średnio wszedł?
E, wiesz co, zgadzam się, w sensie ogólnie ja teraz też mogę powiedzieć dla kontekstu, bo teraz sprawdziłem to na Rotten Tomatoes w tym momencie, jak nagrywamy, czyli na
No tak, teraz jest już Certified Fresh chyba.
Tak, tak, w sensie teraz jest fresh i ma sześćdziesiąt cztery jakby krytyków i osiemdziesiąt cztery tych popcornów, że widzów, nie? Więc ogólnie jest okej, jest całkiem wysoko.
Mhm.
A jeżeli chodzi o mnie, to powiem ci, że uważam, że jest udany, uważam, że jest nawet prawie, że uważam, że jest niezły. Nie wiem, czy powiedziałbym, że jest dobry, ale na pewno jest niezły. Tyle, że mam z nim dużo problemów i wydaje mi się, że żeby przejść do pierwszego problemu fajnego w dyskusji, to warto było powiedzieć o tym, Jak niestety jest to strasznie podobny film pod wieloma względami do Portretu kobiety w ogniu. A przynajmniej strukturalnie wydaje mi się on być bardzo wręcz taki w stylu jakby can I copy your homework, nie? Że <laughs> bardzo, bardzo dużo jest takich elementów, które mimo tego, że ostatecznie jest o czymś innym to wszystko, co mi się podobało, do czego przejdziemy później, to jednak dużo jest takie trochę wręcz skopiowane i to sprawiło, że przez ponad pierwszą połowę ja byłem bardzo znudzony, bo wszystko szło tak, jak się spodziewałem, że będzie szło. Więc nie wiem, jak ty to, Alan, odczytujesz i nie wiem, jak ty patrzysz na Portret kobiety w ogniu osobiście. Ja wiem, że dla mnie to jest arcydzieło, więc gdy ktoś próbuje w jakiś sposób z nim korespondować, to jestem wyczulony i bo wtedy po prostu widzę, co się w kontraście udało, a co nie. I tutaj według mnie nie udało się wiele rzeczy w kontraście, ale udało się wiele innych, tylko że nie do końca wiem, czy tak miało być. W sensie, możemy w sumie zacząć może od aktorek i ogólnie od postaci, jeżeli chcesz. Więc jak chcesz, to zacznij, jak według ciebie, Alan, w sensie, według ciebie lepsza Ronan czy Winslet?
Nie no, Winslet bez dwóch zdań.
A dlaczego?
No dlaczego? No przede wszystkim Ronan to tu za dużo do grania nie ma, no przez te pierwsze trzydzieści minut to jak oglądałeś z napisami angielskimi, tak jak ja, no to jedyne, co ona tam robi, to się pojawia, że ona robi tylko Sykes, czyli cały czas wzdycha po prostu, leży i wzdycha. Potem coś tam trochę sobie pogada, ale no dupy to nie urywa, ona sobie tam po prostu jest i nie ma tam za dużo do roboty, no tak według mnie ona się przedstawia.
No tak, ale potem jednak ma już trochę więcej do zagrania. W sensie koniec końców, tak całościowo patrząc, gdy już, gdy już trochę więcej jakby można, jakby gdy już więcej trochę widać ogólnie, gdy się trochę więcej rozwija sytuacja, to Ronan ma fajną rolę. W sensie, może nie
W końcówce to się, w, w końcówce samej fajnie wypada dopiero, ale no, no tak jak mówię, to trochę była zmarnowana szansa jak dla mnie.
No trochę tak, w sensie bardzo mało ją rozwinęli. Osobiście spodziewałem się trochę większego tła, bo w przypadku właśnie postaci, postaci Winslet, e, Mary, tak? Ona chyba się nazywa Mary jej postać.
Tak, tak.
To, to w przypadku tej Mary e, też było tak tajemniczo bardzo, ale w pewnym momencie trochę uchylono nam jakby rąbka i było wiadomo już, e, jakby trochę nam bardziej wyjaśniono jej motywacji, ogólnie jakby wiesz, tło jakiekolwiek się za, za nią kryło, a w przypadku e, postaci właśnie Ronan bardzo mało i trochę szkoda, bo wydaje mi się, że to mogłoby być ciekawe i nie mówię, że to musiałoby być kolejnym segmentem trwającym jakieś pół godziny, ale nawet po prostu w dialogach.
Fajnie byłoby jakoś nawiązać do tego, co się tam wydarzyło, bo punktem wyjścia jest to, że ona tam cierpi na melancholię i w ogóle i przypisują jakby kąpiele, tak, i spacery po takich morskich sceneriach. No i fajnie, tylko że do końca nie wiemy dlaczego. I jest tylko nam bardzo tak zasugerowane, że do końca pewnie szczęśliwa z tym mężem może nie być, ale nie, jakby brak tła, jakby dlaczego oni w ogóle byli razem, jakby to, jestem ciekawy tego i szkoda, że tego nie, nie zostało dopowiedziane, w sensie, czy to było jakieś takie zaaranżowane małżeństwo, czy może takie coś w stylu bardziej, że, że byli sobie zakochani, ale jak już się na przykład zeszli tak w pełni razem, to jakoś to umykło, wiesz, o co mi chodzi, że
Tak, właśnie zgadzam się z tą w stu procentach, no bo jak ta postać męża się pojawia na początku tylko tak naprawdę, no to ja nie mogłem zrozumieć, bo on ją tak strasznie, no nie za dobrze ją tam traktuje i mają gdzieś zupełnie, pomimo tego, że wiemy, że coś jest tam chora właśnie, ma tą melancholię i musi tam właśnie chodzić po tych morzach, musi te kąpiele brać, żeby jej się trochę polepszyło, a on ją tak strasznie źle traktuje i tak no, nie wiemy dlaczego, nie wiemy, czy mamy się przejmować, czy, czy, czy może ona mu coś zrobiła, nie wiadomo.
no właśnie, w sensie, no tak, w sensie, to najbardziej właśnie widać w tej scenie, jak ona się tam do niego przytula, jak leżą i przytula do niego w taki sposób nawet nie jakiś mocno seksualny, tylko taki po prostu jakby, żeby sobie tam razem zasnąć, oparcie o siebie, a on wtedy mówi coś w stylu, że to nie jest dobra noc na poczęcie kolejnego dziecka, tak?
No właśnie, tak, tak.
<laughs> Jakby, jakby od razu sugerował, że od razu ona chce coś z tego więcej wyciągnąć, z tego takiego zwykłego sobie leżenia i tulenia i widać po prostu, że ona jest przez to bardzo samotna i potrzebuje dotyku, nie? E, Więc to, no to też mi tego trochę brakowało. Brakowało mi właśnie większego tła ich relacji. E, W sensie to nie było jakieś może najważniejsze, ale to by było, to by było po prostu ciekawe. Ale, ale, za, ale za to postać Kate Winslet jest zarysowana o wiele lepiej e, i jest zbudowana o wiele fajniej i ma zbudowane właśnie całe tło wokół niej, bo właśnie mamy tam jakby jej ten dom, jakby tą relację z mamą, trochę, trochę tam właśnie wspomnień, sytuację obecną i to jest fajne i też uważam, tak jak ty, że Winslet poradziła sobie o wiele lepiej i naprawdę jej postać jest bardzo interesująca i fajnie w ogóle jest zobaczyć Kate Winslet w takiej roli, bo zazwyczaj jak się ją widuje teraz w filmach, no ja może za bardzo nie pamiętam, ale ostatnio jak coś kojarzę, to zazwyczaj gra taką, wiesz, elegancką kobietę, jakąś, nie wiem, ubraną w suknię czy coś, a tutaj taką trochę, wiesz, o co mi chodzi, taką ma taki bardziej taki brudniejszy look, nie, że jest tam taką tą swoją, zajmuje się tymi skamieli, skamielinami i w ogóle i, i jest taka wiecznie w sumie smutna, przygnębiona, e, jakoś się nie maluje, ani nic nie dba o swój wygląd.
Mhm, mhm. Tak, tak.
I to jest fajne i fa- no fajnie w tym bardzo wypada.
Więc ogólnie uważam, że one, one ogólnie fajnie wypadły obie, tylko trochę był problem ogólnie z chemią pomiędzy nimi. Ja bardzo mało czułem jakichkolwiek, jakichkolwiek żywszych uczuć pomiędzy tymi postaciami w tym filmie i mam z tym dość spory problem mimo wszystko. Nawet, że os- nawet ostatecznie, mimo że wyszło to trochę na plus, bo wiedziałem, dlaczego tak to wygląda, przez powiedzmy puentę albo ogólną myśl, która zostaje wyjawiona trochę później, to mimo wszystko chemia pomiędzy nimi jest dość słaba większość czasu, wydaje mi się. I, no i nie jest to jakieś fascynujące w oglądaniu, nie mają jakiejś takiej fajnej energii, nie ma tak, że patrzysz na nie i widzisz na przykład jakieś takie spojrzenie ich ukradkowe, albo jakieś takie, wiesz, małe sygnały, co na przykład w Portrecie kobiety w ogniu jest widoczne świetnie i tam jakby aktorki i ich postaci są tak stworzone, że naprawdę się na nie patrzy z ogromną przyjemnością, a tutaj trochę o to ciężko, więc ciężko też w ogóle uwierzyć potem w, w tą ich relację mimo wszystko i wydaje mi się, że tak samo uważałeś, jak pisałem ci na żywo swoje odczucia.
Tak, ale no ja to rozumiem, czemu tak to jest, no bo to nie jest związek po prostu dwóch kobiet, tylko takich, no dwóch zranionych kobiet, trzeba powiedzieć, dwóch samotnych kobiet, które po prostu chcą w końcu jakiejś relacji, która nie będzie ich raniła, że będą mogły czuć ten dotyk i no po prostu trochę psychicznie się podreperować. Dlatego to nie była taka miłość romantyczna za bardzo jak na przykład w Portrecie kobiety w ogniu.
Mhm.
I dzięki temu y, zarysowi tych postaci, no to to według mnie działało i ostatecznie to wyszło na plus.
No tak, to prawda. Mhm. No tak, zgadzam się, że ostatecznie tak, ale mimo wszystko, mimo wszystko wydaje mi się, że mogło to być troszkę lepiej ewentualnie zrobione pod tym kątem, że może więcej, może więcej po prostu trwania okresu zdjęć, może więcej przemyślenia niektórych scen, żeby to jeszcze fajnie wybrzmiało, cokolwiek, ale żeby jednak trochę się dać im więcej poczuć razem ze sobą. Bo do końca nie wiem, jak reżyser pracuje ze swoimi aktorami, no mówię, nic nie oglądałem jego wcześniej, ani teraz też za bardzo nie wiedziałem do końca, czyj film oglądam, więc nie wiem, ale no może warto było po prostu jeszcze bardziej dać im jakiś czas na zapoznanie się, żeby to było bardziej wiarygodne, bo w tym momencie to jest po prostu para, która faktycznie, tak jak powiedziałeś, działa trochę inaczej i ciężko mówić to o, jakby o romantyczności, ale oni po prostu same w sobie też za bardzo, znaczy ona, no, kobieta, one za bardzo też średnio zapadają ci w pamięć, wydaje mi się, tak jakby jako, jako, jako coś razem, w sensie, jeżeli one jako para zapadają ci słabo w pamięć, to Koniec końców tak samo też film ci zapadnie słabo w pamięć, bo mimo wszystko to jest jeden z głównych motywów, to jest coś, do czego ta fabuła prowadzi, więc jeżeli one obie są takie łatwe do zapomnienia z jakiegoś powodu, to to nie będzie działać, co na przykład właśnie dobrym kontrastem jest właśnie Portret kobiety w ogniu i te główne bohaterki tam, albo nawet w Call Me By Your Name Elio i Oliver. Oni razem zapadają bardzo w pamięć, przynajmniej w moim odczuciu. I, i to się po prostu pamięta i, i ma się przed sobą, gdy się o tych filmach myśli, jakby ich razem. A tutaj, tu bardziej widzę postać Winslet jako taką jednak główną bardziej i jej sytuację, że jednak trochę jest ten film skonstruowany inaczej.
Ja tu jeszcze chciałem wspomnieć teraz, jak już omówiliśmy sobie bohaterki i czemu ten film mi się trochę bardziej podobał, bo ja jestem zafascynowany, jak po prostu pokazują, jak ona sobie chodzi po tych plażach i tych skamielin sobie szuka, a potem tam je obrabia, myje. To jest bardzo fajnie pokazane i mi się to bardzo podoba. Czy tobie też się to podobało?
No ogólnie jeżeli chodzi o zdjęcia i jakby taką ich rutynę codzienną, to fajnie to wyglądało. W sensie to jest ogólnie bardzo chłodno-kolorystycznie film. On jest taki bardzo właśnie utrzymany w takich barwach, niezbyt, wiesz, wesołych, nie? Tam wiecznie jest jakiś
No tak, tak szary on jest strasznie ten film.
Tak, tam wiecznie wieje wiatr w ogóle, tam wiecznie są jakby przy takich jakby miejscach, gdzie jest jakby tak najciemniej. One same są zazwyczaj ubrane w takie ciuchy typowo takie morskie, że jakby takie różne od, jakby od, odcienie niebieskiego i w ogóle mało kolorów, mało w ogóle jakiegokolwiek szczęścia, czy jakichś takich większych, intensywniejszych barw, co też faktycznie ma jakieś swoje uzasadnienie, ale no trzeba sobie powiedzieć wprost, że to jest bardzo taki chłodny film, jest taki bardzo z dystansem, że mimo tego, że my obserwujemy właśnie często Mary, czyli Winslet pracującą sobie przy tych skamielinach, to my na to patrzymy, ale mało nam jest dane, żeby w tak w pełni wejść i ją tak by poczuć, nie? My to wszystko oglądamy z takiego dość chłodnego dystansu od samego początku.
No tak, no zgadza się to.
Ale, ale potwierdzam, że zdjęcia są bardzo ładne, że faktycznie te ich ujęcia, gdy oni chodzą sobie po tej plaży, albo właśnie później już przy samym końcu, jak tam jest też taki dłuższy shot, gdy, gdy jedna z bohaterek e, tam chodzi przy tym porcie, jakby i no super to jest, to wygląda bardzo ładnie. Jest jeszcze też fajna była bardzo scena, jak one obie są, jakby one się obie kąpią i tak strasznie fajnie słońce pada i to wszystko tak trochę w innych kolorach e, się mieni przez chwilę. Bardzo spoko, bardzo naturalne, bardzo fajnie uchwycone. Więc to faktycznie kolorystycznie to jest bardzo ładny film i wydaje mi się, że tak, tak czysto operatorsko jest po prostu fajnie przemyślany i fajnie prowadzony pod kątem właśnie zdjęć. To na pewno. A co byś, Alan, powiedział o scenariuszu?
O Jezu, scenariusz, co on powiedział, no taki nie najlepszy, ale też nie naj... No taki, ten scenariusz jest dosyć średni, no Winslet mu nadała życia trochę i zdjęcia też, i dzięki temu to działa, ale sam skrypt w sobie to no z najwyższej półki na pewno nie jest.
No prawda, w sensie ja mam takie trochę odczucie, że um, koniec końców tu trochę zbyt dużo jest dłuży, w sensie ten film jest za długi i wydaje mi się, że on by lepiej lepiej by działał, jakby on tak trwał tą godzinę czterdzieści albo nawet do jakiejś godziny trzydzieści pięć.
No trochę tak.
Się wiem, że to jest, to nie jest raczej taki standardowy czas trwania dla filmów z sezonu nagród, nie? Znaczy one są dłuższe, ale po prostu tutaj miałem czasami takie odczucie, że faktycznie można było coś przedstawić po prostu krócej. I jakby wiesz, bo to jest historia bardzo koniec końców no prosta i ona do pewnego momentu przebiega no bardzo tak typowo i do przewidzenia, trochę po sznurku, mimo tego, że jest super, to jednak masz takie poczucie, że jest to w pewien sposób jakaś realizacja schematu, potem jest trochę inaczej, ale koniec końców pierwsza na przykład połowa mnie znudziła bardzo, co, co wiem, że ty wspominałeś, że, że pierwsza jest o wiele ciekawsza od drugiej. Wydaje mi się, że nie, że moim zdaniem w drugiej połowie właśnie jest o wiele ciekawiej, w pierwszej zbyt długo jest tam zarysowana jakby sytuacja, bo, bo, to, bo to trochę jest ogólnie tak, e, trochę jest ogólnie tak, że jakby, czy co chciałem powiedzieć? Trochę jest tak, że e, cały jakby powiedzmy motyw hypowania tej głównej pary, jakby ich takiego, wiesz, e, zbliżania się do siebie i w ogóle wszystko trwa jakąś dobrą godzinę, jak nie lepiej. E, Samego takiego jakby odczucia ich razem jest no piętnaście dwadzieścia może minut, a później już wkraczamy w trochę inne tereny, więc po prostu jest taki niedosyt, w sensie ten film dużo obiecuje, koniec końców trochę mało daje tego, co obiecywał, a potem i tak zaskakuje według mnie pozytywnie jakby główną powiedzmy um, głównym przekazem i to fajnie, bo faktycznie się zdziwiłem pod koniec trochę bardzo jakby, że o, to jest o tym jednak, nie? To fajne uczucie, ale scenariusz właśnie pod tym kątem jest trochę nieprecyzyjny i wydaje mi się, że mylący i, i mógłby być trochę lepiej skonstruowany.
Mhm. No dobrze, to czy chciałbyś coś jeszcze dodać o tym filmie, czy możemy przejść do tego, czy kompletnie umarł już w sezonie nagród, czy może jednak coś tam złapie?
Znaczy, wiesz co, no możesz, możesz jakby wypowiedz się, to ja ewentualnie skomentuję, w sensie, bo ty e, bardzo siedzisz w sezonie teraz, więc będziesz wiedział więcej.
Tak, tak.
Ja ewentualnie mogę powiedzieć takim swoim, no bo to ja może ja powiem pierwszy w sumie, żeby potem to lepiej skontrastować. E, gdyby to miało coś na Oscarach, na Oscarach ugrać, to ewentualnie nomkę dla Winslet, ale wydaje mi się, że jednak teraz konkurencja będzie zbyt duża. E,
Właśnie tam, tam jest pustynia raczej w tej kategorii, chociaż o to piąte miejsce jest parę aktorek, które się bije, ale no lipa trochę.
w sensie, bo Winslet by startowała na pierwszoplanówkę, nie?
Tak, tak.
I kto tam jeszcze w ogóle jest?
Ale że ogólnie z innych aktorek, czy...
W sensie jakby kto jest takim, wiesz, pewniakiem, a kto się jeszcze bije, to możesz mi powiedzieć.
No to już ci mówię, moje top cztery, czy top cztery na razie pewniaków, no to Viola Davis za Ma Rainey's, mm, Vanessa Kirby za Pieces of Woman, Frances McDormand za Nomadland, Sophia Loren za Life Ahead, no i ja na piątym miejscu mam Meryl Streep za The Prom, ale no spokojnie widzę scenariusz, w którym Meryl Streep nie dostaje nominacji, bo to jest w końcu dalej The Prom.
Mhm.
I ja na szóstym teraz postawiłbym sobie Kate Winslet, no bo też ostatnio słuchałem recenzji Ammonite Oscar Expert i oni to stwierdzili, że Winslet w ogóle gra tak nieoscarowo strasznie, za subtelnie dla nich i ja uważam, że oni trochę głupoty gadają, bo jednak Oscary doceniają czasami takie wyciszone role, a Winslet to jest bardzo duże nazwisko w branży i, i ten film nie jest jakiś zły, więc spokojnie może się załapać.
Mhm.
No ja nie rozumiem, czemu oni ją skreślili już tak praktycznie całkowicie.
Mhm. Nie, zgadzam się. Wydaje mi się, że... że... Halo?
No słucham, słucham cię.
A, no, no. E, Wydaje mi się, że za aktorkę jest faktycznie jakaś szansa. Chyba za nic więcej, szczerze, no bo nie wiem, co jeszcze mógł, można by tutaj wyróżnić. Może ewentualnie jakieś, jakieś z- może zdjęcia, ale to takie raczej naciągane, nie?
Kostiumy. Ja bym powiedział, że ten film może dostać za kostiumy i nie dlatego, że te kostiumy są jakieś bardzo dobre, bo Gildia Kostiumografów już pokazu- pokazała w ostatnim roku, że oni nie wiedzą w ogóle, co oni nominują i jak im kostiumy są takie mniej wyróżniające się, ale pasują do takich filmów z epoki, to oni lubią nominować. No, obsrali Rocketmana i obsrali Dolemite'a, a nagrodzili Małe Kobietki, także jak dla mnie Ammonite <laughs> może się załapać, bo ma po prostu takie okej kostiumy, które nie są jakieś ani bardzo kolorowe, ani jakieś nie wiadomo jak dobre, ale takie okej, więc jak dla mnie mogą się załapać. No zobaczymy, co oni zrobią dalej. Czy gildia będzie je hypowała.
No tak, no musimy poczekać. Wydaje mi się, że faktycznie jest szansa właśnie na kostiumy, na ewentualnie tą Winslet. Reszta raczej nie, no bo tutaj na pewno y, jakiś jakby pod kątem reżyserii to tutaj nie ma zbyt wiele
No nie, no nie, gdzie?
Znaczy tak ogólnie mówię, że sama reżyseria też nie jest jakaś wybitna w sumie, że jakby ten film ciągnął inne rzeczy raczej niż sam sposób reżyserii. Scenariusz wiadomo jest taki dość średnio niezły właśnie, tak jak powiedziałeś, cała reszta to broni bardziej, właśnie między innymi Winslet i ogólnie właśnie kostiumy czy, czy tło, ale ostatecznie jeżeli miałbym e, jakoś się wypowiedzieć co do tego hype'u, jaki powiedzmy mogłem mieć wcześniej, a co do tego, co dostałem, to trochę jednak jestem rozczarowany, bo widząc film, gdzie gra Kate, Kate Winslet i Saoirse Ronan, to oczekiwa- oczekiwałem takiej mocnej ósemki, dziewiątki może nawet i jakichś większych wzruszeń, uniesień, cokolwiek.
A obejrzałem to Ammonite i no faktycznie to jest ciekawy film. Powiedziałbym nawet, że może być dobry. Według mnie trochę mu brakuje do bycia takim pewnie dobrym filmem. Jest takim, no niezłym bardziej. Takie sześć i pół trochę takiej filmowej skali, ale
W stu procentach się zgadzam z tobą.
tak, ale po prostu, wiesz, to jest fajne i w ogóle, ale, ale nie dziwię się, że on wypadł z wyścigu, bo no, nie jest to nic takiego mocno ciekawego, tak? Jednak takich filmów to było już trochę i on nie jest w ogóle odkrywczy ani nic. Fajnie się to ogląda, fajna historia, e, ciekawie poprowadzony mimo wszystko i okej, ale no wiesz, no nie urwało, nie? Niczego.
No tak, tak, no w stu procentach się zgadzamy, no. To jest chyba pier-, tak, to jest pierwsza rozmowa o filmie, gdzie się z kimś zgadzam w stu procentach, także się bardzo cieszę z tego powodu.
No widzisz, ale musisz mnie częściej zapraszać na nagrody filmowe T V.
No oczywiście, że no, no Robert, ja bym cię nie zapraszam. Dobra, <laughs> ale nie będziemy tak teraz gadać. Pożegnałem się z widzami wspaniałymi i co?
Tak, tak, ja żegnam was, widzowie, przypominam się e, grzecznie Robert Solski z Fali Kina i rozmawiałem z Alanem McFlame, chrzanem z Nagród Filmowych T V.
Tak, dziękujemy bardzo za uwagę. Umiarkowanie polecamy film Ammonite i do usłyszenia.
Dokładnie. Dokładnie, do usłyszenia. A on w ogóle ma jakieś plany dystrybucyjne?
Tak, będzie wychodził w Polsce. Miał mieć premierę chyba w styczniu albo na końcu grudnia, ale no, no wiadomo, że nie będzie miał, bo u nas kina zamknięte.
No tak, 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 okej, dobra, czyli będzie miał, spoko. Czyli w sensie możemy polecać tak w pełni, bo jednak będzie gdzie to obejrzeć, no to spoko.
Tak, no to do usłyszenia, widzowie.
Tak. Żegnamy się, cześć.